Na zakończenie dzisiejszego odcinka proponuję Wam deser. Nazwałam go Niebiańska kuchnia. <laughs> Potrzebujemy maliny mrożone albo truskawki. Możemy zastąpić to jagodami mrożonymi, wszelkimi mrożonymi owocami lub świeżymi. Też możemy zrobić z tego mus. Cukier, serek mascarpone, cytryna albo limonka i trzy jajka. Zaczynamy od serka mascarpone, który umieszczamy w pojemniku. Pojemność, jeśli się nie mylę, dwieście pięćdziesiąt gram. Użyjemy trzech żółtek. Białka nam przydadzą się później. Dosypujemy około dwudziestu do trzydziestu gram cukru i wszystko miksujemy. W międzyczasie ścieramy skórkę z cytryny, która wcześniej została sparzona i umyta, na tych małych, drobnych oczkach. Możemy też to zrobić oczywiście z limonki. No ale akurat ja dziś w swojej kuchni mam cytrynę. Potem przełamiemy ten słodki smak serka mascarpone. Nie zapominajmy oczywiście, tak jak powiedziałam, o parzeniu cytryny, bo to jest bardzo ważne. Myślę, że wystarczy. Z powrotem zaczynamy, przepraszam, miksować. To taki. Chodzi o to, żeby ten cukier był praktycznie niewyczuwalny. Cytrynę przyciskamy, wyciskamy przez dłonie, aby pestki nie dostały się do deseru. Około pół cytryny nam wystarczy. I jeszcze chwilę pomiksujemy.
Mascarpone jest wystarczająco ubity. Zajmiemy się malinami. Potrzebujemy do nich troszkę cukru. Zależy nam na tym, aby utrzymać kwasowość tych malin, bo mascarpone jest dość słodki. Więc cztery pięć małych łyżeczek cukru będzie wystarczające. Widelcem ugniatamy maliny z cukrem. Fajnie jest zostawić kilka malin, aby były widoczne. I na chwilę odstawiamy, bo musimy zająć się białkami. Białka mamy już gotowe. Musimy pamiętać o tym, że wkładając białka do serka mascarpone, robimy to zawsze drewnianą łyżką, żeby piana nam nie opadła. I delikatnie, takimi głębokimi ruchami łączymy białka. Maliny do deseru podgrzewamy. Możemy wykorzystać do tego oczywiście mikrofalę. Ja zrobię to dziś w rondelku, bo najważniejsze jest to, żeby były ciepłe i przykryte takim puszystym, delikatnym, lekko kwaskowym serkiem mascarpone. Ciepłe maliny układamy na dnie. Możemy również na dole położyć <clears throat> biszkopt, ale dzisiaj będą ciepłe maliny. Na to wkładamy naprawdę, drodzy Państwo, bardzo puszystą masę. Deser jest wspaniały. A to już wszystko na dziś. Zapraszam Was na moją stronę modelowa kuchnia kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie przepisy z dzisiejszego odcinka. A teraz zapraszam Was na wycieczkę, gdzie zobaczycie, jak się robi prawdziwe masło.